Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Binding of Isaac. I dzisiaj zagramy sobie jakiegoś challenge'a. I nie wiem, jaki challenge sobie zagramy. Może zagramy sobie challenge It's in the cards. To jest w kartach. I mam po prostu trzy karty z tego, co widzę. No. Na kontrolę mogę sobie mieć kartę. No zajebiście. A te to mi po prostu respi kartę, nie? Te. Dobra. Co my tu mamy? Demona i Hierofanta. Dobra, dawaj to. I z buta, bo się teleportujemy do sekreta. No więc zobaczymy, czy to jest w ogóle dobre. Ten karciany ziomek. Musimy pokonać tylko mamę, więc nie jest jakiś turbo trudny. Nie mam tutaj nic, co nie idę. Dzień dobry. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pyk. Dobra. Wow! Dobra. Biggest Sunia. No to rozpierdolę najpierw tego spawnera. Już. Bierzemy siłkę i lecimy na boska. Ziom w ataku. No i żegnamy się z ziomem już niedługo. Dobra. Nice. I mamy mleko. Tam mamy bomby i może tam jest ziomek. Sklepikarz. Jest sklepikarz. To zajebę bombeczkę na niego. Mamy to. Stać nas na soula. I to też sobie użyjemy i mamy już dwa soule. No i to mi się podoba. Idziemy dalej. Więc na początek jak na razie jest śmieszny, bo mamy damage mamy o taki o, bez jakichś wzmocnień, ale za to mamy ładną ilość życia. No i dobra, spierdoliłem się, pół HP mi w pizdę poszło. Dobra, co my tu mamy? Może być. Dobra, straciłem serduszko, zajebioza. Najchujowsze utraciłem chyba całe serducho, nie?
No, spokojnie. Udało mi się to. Używam itemka, mamy Hermita. See what your life has to offer. To mnie do sklepa tepa. Nie potrzebuję. Ja pierdolę. Dobra, przeżyłem. Yo, ale ten ładnie ograne. Ładnie ograne. Mamy klucz, idziemy do chesta. Dwa klucze, dwie monety i dwa serducha. Zajebiście. Na szybko iść do tego. I mamy tak, chaosa. Mamy trzy karty. Możemy sobie kartę kupić znowu. No, ale no nie ma co na razie. Siema, to jest bardzo łatwy room. Ja sobie nawet kurwa się podrapię, nie? W nogę. No takie to jest proste i nudne. Widzicie? Mówię, no ten jest room może trochę ciekawszy, bo te ziomki przynajmniej jakiś kurwa threat mają, jakieś zagrożenie. No ale nie jest jakieś duże. Mamy bossa Duke of Fleas, czy tam Dusk of Fleas. Więc jest generalnie pytkę, że tak powiem. Jest zajebiście łatwy ten boss. Jego głównym, no, się spawni te, chociaż dobra, dostałem hitkę jedną niestety. A on tak, kurwa, no, poza tym on jest taki, kurwa, cienki, jeśli chodzi o damage. No, na spokojnie go tutaj lekka skupka, żeby się nie stracić aż tyle. Souli jak głupek. Mamy to. Dokładnie. Na spokojnie tutaj sobie wszystko pozałatwiamy. HP up, dobra, używamy karty, mamy Demona, to użyjemy Demona.
The moon.
Instead of tears, I'm crosshair. Ty dawaj. No jest to ciekawe. I to mi zadaje chyba, nie wiem ile mi zadaje. Ale dzięki temu będę mógł sobie wysadzać tego. Kurwa, roki będę mógł sobie ogarniać. Dobra, jest spoko w sumie. Nie jest to zły upgrade. Wychodzimy z basementu, idziemy do jaskiń, proszę bardzo.
Perfect, kurwa. O, i widzicie, właśnie to jest plus. O, mogę sobie tak odwalić zioma. Skrzyneczka pełna fantów, to też sobie mogę zajebać. No, więc kurwa zajebisty chyba, zajebisty itemek mi się trafił. Jakiś najlepszy. Bo już to kurwa zadaje dużo obrażeń całkiem nawet. Ile to obrażeń zadaje? 20 times Isaac damage. O kurwa. <clears throat> Czy to zadaje 70 HP damage'a? 70 HP zabiera ode mną, no to też w sumie prawda. Pyk i kurwa Esunia. Pyk. No zajebiste jest to, jak masz kurwa ten ogarnięcie, jak ja, to jest zajebiste. Mamy Justice, używamy Justice. Dostaliśmy troszeczkę itemków. Możemy iść chyba do sklepu niedługo. W sumie to jest jedyna rzecz, do jakiej możemy iść. Akurat te muszki nie są najlepsze akurat, jeżeli chodzi o ten item, ale chuj. Dobra, może weźmy sobie to. Bierzemy sobie itemki, bierzemy Q, wypierdalam. Jak to jest Jera, to kurwa, nie wiem, to nie jest Jera, ale weź PHD. Okej, all layouts. Nie mam aktualnie w sumie jak tego wykorzystać nawet. Wow, że to się udało. To jest super. Opa. Nie jest to chyba super fajny item. O, tu mogę zajebać bez, żeby sobie tak wyciągnąć itemka. Ale nie skoczy nawet. Yo. Dobra. Emperor, ty, dawaj. Ty. Nice. Little chat. Nie jest dobry. Nie wiem, jest dobry ten gość. Niestety. I klikamy sobie kurwa Q. I mamy layouta pięknego, proszę ciebie. Idziemy teraz do tego layouta. Jeszcze jeden ziomek. Jeszcze jeden piesek i już piesek. To chyba idziemy. Mi się wydaje, że nie wiem. Tak? Tak. O, super. Mamy darmowe ten. Najlepiej byłoby tutaj zajebać po prostu bombkę.
Idziemy po to. Cyk, dzięki za itemki. I cyk, dzięki za itemki znowu. Kurwa, mam tyle kasy. A aż się w głowie nie mieści. Dobra, idziemy najpierw tu na dół, bo tu jest z buta będzie ten. Pyk. Pyk. Nie, łatwo to było. Całkiem łatwo już nawet. To same serducha to są tak jebać. Ech, dobra, co jest dobre? Nie wiem, weźmy Chariota i weźmy Hangedmana, bo Hangedman czasem się przyda. Tutaj zajebmy tego, bo on też. No, idziemy dalej po prostu. A jak mu jebnę, to on bomby będzie respił debil. No jak mówiłem, będzie je respił bombę jak debil. A Hierofant, dzięki Bogu.
The Hierophant.
Kolejny Hierofant.
The Hierophant.
Dawaj tego. Idziemy dalej. Ty. Papa. Idziemy na bossa. Hierofant number. Chłopie, jak ja mam szczęście do Hierofantu.
The Hierophant.
A ten boss akurat jest chujowy na to. Papa, dobra, dawaj Angela. Ło, mamy to. I bierzemy to. I idziemy stąd. Papa. Jeszcze idziemy do sklepu. I to tyle. I spierdalamy. A pierdolę. Pyk. Szybka cofka. O ja pierdolę, dobra. Czego? A, bo ten bombiarz się nie zginął, lol. Ty co jest? Kurwa, ty go strzeliłem przecież. No dobra, tracę dużo HP jak debil. Pierwszy jest, nie? To, nie, drugi jest. Tak, obydwa. I tak, co możemy kupić? Nic ciekawego w sumie. To idziemy dalej. The World, Aliam, Chariota i Devila. Coś dobre bardzo dodatki. Pozostaje nic innego jak spierdalać.
I tutaj sobie jeszcze zająć grzybki. Zrobimy to w tym momencie. Pyk, pyk. I idziemy na następnego bossa. Cóż to będzie za boss? Nie wiem. Ale no powiem tak, dzisiejszy odcinek będzie szybki. O kurwa. Może nie będzie aż tak. Może się nawet nie udać tam dzisiaj. Ja pierdolę, jaki timing. High Priestess. Ej, w ogóle debil. A dobra, mogę bez kitu te jeszcze rzeczy porozpierdalać. Poszukiwanie Soul Hearta. Niestety nie wyszły te moje poszukiwania, chuj. Wyszło. Wyszło jak wyszło, dobra, kolejna karta. Stars, to nie ma też Rooma niestety, więc to mi w sumie nie pomoże. Chociaż weźmy to, idziemy do niebieskiego mieczyka. I kurwa ten. Mamy frito. Dobra, Hagalas. Chujowy to jest niestety. Papa. Ej, ej, ej! Czemu tu był stop? Tu stopki są! Kurwa, nie widziałem. No pech. O ja pierdolę. Ja pierdolę, to były stopki jebane. Idziemy tu. No stawaj, tu idziemy. No. Nie. O, to był taki room. Empress, dawaj. A, efekty, lol. Kurwa, dziwne to było. Pyk.
Uf, dobra, i mamy zioma. Ja bym poszedł do sklepu, tylko kurwa, dobra, jak to nie będzie sklepu, to jebać. Albo nie jebać. Nie wiem w sumie. Ha, kurwa, trudny wybór, szczerze, bardzo. No, pójdźmy do sklepu i tak mamy dosyć sporo czasu antenowego. Papa. Naprawdę bombę dostałem z mnie. No nie wiem. A tutaj jest sklep. Okej, nie jest sklep, ale coś spoko jest zupełnie. Pak. Dobra, i tutaj ten, bombeczka. Spacyjka, dewilek. Dzięki. I daj tu. Niestety nie. Dobra, tutaj jest sklep jak chuj. Ech. Teraz. Dobra, ja bym chyba spierdalał już, niech będzie. Idziemy, co ma być, to będzie. A i tak chujowej temu, bo nie wiem, jakiś damage upów zajebisty. Nawet tabletki ani jednej nie spotkałem, czajcie co? Nie wiem, czy to jest jakiś item mam, który niweluje w ogóle jej pojawianie się ich, czy jak? Nie mam pojęcia. A mamy arcade'ówę, może do arcade'ówy pójdziemy. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Co my tu mamy? I Roka. I daj kasę. Super, mamy itemkę. Lepiej mieć itemkę niż go nie mieć. Dobra, pyk. Pyk. I dziękuję za uwagę. Lecimy dalej. Fuck. Jeszcze drugi mamy.
Ja pierdolę, pyk. A, jakie jaja, nie? Wheel of Fortune, może tego użyjemy, może nie. I pajączek. Udało się, mamy to przeżytko. Ja pierdolę, to jest pojebany chaos. I Secret Room. Mamy to. I jest jeszcze kurwa monet. Ja pierdolę, tu sklepu nie ma. Ale są monety. Pyk, pyk. I kolejny raz tego hosta. O, idealnie go zabiłem. Lol. Kula jeszcze jebana. Idziemy. Pyk. Nie potrzebuję bomb. O, super. Hanged Mana wezmę jak coś. O! No co tu mamy? Mamy to. Mamy trzy karty. Hierofancik. I dawaj to. I szczerze? I'm ready for the boss. Klikam Q, nie wiem skąd.
The Empress.
A, też może być, nie? Czy to jest dobre? Dawaj. Holding fully charged active item grants. Dobra, to ja go nie używam już ten. W ogóle. Se wezmę tego. Czarne serducho i idziemy już na bossa. O Boże. Ja pierdolę. Nie dało się tego przewidzieć niestety. To już tak mogło być. Ale nie muszę się tym jebać. Tak, David mi daje plus 2 damage, czyli plus 40 obrażeń według moich obliczeń, no. Super. Papa. Hehehe, ale ci zrobiłem konia. Pierdolisz, że akurat nie będę miał aktywnego itema.
O, ty, co? Dobra, nie no, biją, biją. Dobra. Ej, to jest koniec challenge'a. Jak coś, no. Co jest? Ej! Ej, bijesz. Trochę ciężko się gra z tym ziomem, ale damy radę. Pyk. I ostatnie te. Nice. Dobra, mamy to, moi drodzy. Idziemy, challenge zrobiony. 22 minutki, 23 minutki. Odcineczek. Jak się podobało, to daj łapkę w górę, subskrybuj, być na bieżąco i zostaw coś po sobie w komentarzu, więc no. Outro leci, mam nadzieję, że się podobało, jak zawsze. Szybki odcineczek, bo łatwy challenge był, też dobry item dostałem. No. To łapeczka, subik i widzimy się jutro o 16. Tak, więc trzymajcie się ciepło i pa pa! Pa pa! Nara, elo.